Witam na moim kanale AutoArena, pełne bezwypadkowe samochody. Dzisiaj aura trochę zimowa, jest to oferta sprzedaży Yariska 2013 rok, sama końcówka, jeden właściciel od nowości. Auto użytkowane przez tylko i wyłącznie jednego właściciela, co jest potwierdzone dowodem rejestracyjnym. Pełna historia w Toyocie od 2.13 do 2.25 obsługiwana w aso Toyota. Posiadam tego plik faktur, rachunków, potwierdzeń, książek serwisowych, absolutnie wszystko. Kolorek petarda, niebieski metalik, na żywo naprawdę fajnie to wygląda. Auto absolutnie bezwypadkowe, od spodu bez korozji, blacharka zdrowiutka, bez grama korozji. Fajna wersja wyposażenia, jest kamera tutaj cofania, zestaw multimedii, aluski, halogeny, nawigacja, więc taka wersja Yariski przyjemniejsza. Litrowa benzynka, 70 koni na miasto i wokół komina w zupełności wystarcza. Ten samochód pali 4-4,5 litra, więc jest oszczędne, tanie w eksploatacji, tanie w użytkowaniu. Z pełnym serwisem w Toyocie, tak jak powiedziałem, 10 tysięcy temu zostało wymienione kompletne sprzęgło, jest na to faktura. Ktoś by powiedział, że może szybko, no ale te auta, trzeba pamiętać, jeżdżą po mieście. No i te sprzęgełko jest częściej używane. Faktura jest do wglądu, a cała historia olejowo-filtrowa, jakieś serwisy klimatyzacji, wszystko jest tutaj potwierdzone w aso Toyota. Auto w tym stanie zostało sprowadzone, zakupione do Polski, są zdjęcia z dnia zakupu, transportu, więc wszystko tu jest transparentne i każdy ma pewność, że auto w takim stanie przyjechało. Zderzaczki piękne, niepobijane, nieporysowane, co jak na auto miejskie jest mega, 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 mega rzadkością. Lakiernicza bardzo ładna, niepobijana, nieporysowana, już naprawdę posiada jakieś śladowe mankamenty, ale wygląda bardzo ładnie. W całej historii auto miało tylko jedną zaprawkę lakierniczą. Mam fotkę, mogę podesłać. Miało drobną obcierkę na jednym elemencie, a poza tym jest zachowane całe w serii. Także tak to wygląda. W środku auto czyściutkie, kompletne, podgrzewane fotele, zestaw multimedii. Także wersja naprawdę jak na litróweczkę przyjemniejsza.
Zarejestrowana, opłacona. Kto szuka fajnego mieszczuszka,
Podobno najlepiej.
zapraszam do kontaktu.
Tu można śpiewać z Marylą Rodowicz i Krzysztofem Zalewskim.
Możemy sprawdzić autko na SKP. Można przysłać sobie kogoś, kto się zna na autach, rzeczoznawcę. Tutaj nie ma nic do ukrycia, a autko naprawdę jest fajniutkie. Zapraszam do kontaktu i do zobaczenia.